Dzień dobry Państwu, nazywam się Jakub Gołąb i chciałbym Państwa powitać w nowym podcaście Instytutu Rozwoju Spraw Społecznych Rozmowy o prezydencji. W styczniu 2025 roku Polska rozpoczyna drugą już prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Pierwsza była w 2011 roku. Najbliższy rok będzie więc kluczowy dla odpowiedniego przygotowania tego ważnego okresu. Dlatego rozmawiamy o tym, co najważniejsze, z najlepszymi ekspertami ochrony zdrowia. A dziś moim gościem jest dr Jarosław Oleszczuk, ekspert ochrony zdrowia, swego czasu szef innowacyjnych firm farmaceutycznych w Polsce, w Europie oraz partner Vision Group. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie doktorze, nie ukrywam, że ponieważ jednym z priorytetów jest rozwój kompetencji w dziedzinie cyfrowej, poprosiłem ChatGPT o to, żeby pomógł sformułować pytania do moich gości i o to, co ChatGPT zaproponował. Myślę, że wie, co mówi, wie, co pisze, zatem korzystając z tej pomocy i wzmacniając nasze kompetencje cyfrowe, pierwszym pytaniem będzie, jak ocenia Pan rolę i znaczenie Unii Europejskiej w zakresie ochrony zdrowia, zwłaszcza w kontekście pandemii COVID-19 i jej następstw.
Panie redaktorze, ponieważ <clears throat> wcześniej rozmawialiśmy i pan mi powiedział, że wykorzystuje czata GPT do przygotowywania pytań, to ja wykorzystałem czata GPT do przygotowania odpowiedzi na pierwsze pytanie.
Dobrze. A potem, rozumiem, autorsko będziemy rozwijać kompetencje cyfrowe.
Więc pozwolę sobie potem autorsko, <laughs> oczywiście. Natomiast to pierwsze to jest dosyć ciekawe, bo ono rzeczywiście bardzo jest zgodne z tym, co sam myślałem, żeby odpowiedzieć. Ale oto, co powiedział czat GPT, odpowiadając na pana pytanie. Unia Europejska odegrała istotną rolę w zakresie ochrony zdrowia, szczególnie w kontekście pandemii COVID-19. Kilka aspektów, które warto uwzględnić. 1. Dostarczanie szczepionek. 2. Koordynacja działań. 3. Fundusze i wsparcie finansowe. 4. Wdrażanie strategii zdrowotnych. I oczywiście ChatGPT rozwija te tematy dość szczegółowo. Natomiast myślę, że zdrowie jest na tyle ważnym elementem strategii Unii Europejskiej, że rzeczywiście zasługuje na takie ważne miejsce w wypracowaniu strategii. Oczywiście w 2020-2021 roku powstał program EU for Health na lata 21-27 i tamte priorytety Unii Europejskiej zostały dość jasno sformułowane, przynajmniej w zakresie właśnie tego konkretnego programu, który no, niesie za sobą bardzo poważne też inwestycje. I te priorytety są związane przede wszystkim z promocją zdrowia, po drugie współpracą transgraniczną, po trzecie z takim właśnie stanem przygotowania na ewentualne wyzwania zdrowotne transgraniczne i po czwarte dostępność i równość, jeśli chodzi o ochronę zdrowia, leki, sprzęt medyczny.
To też się łączy trochę z jednym z priorytetów, które zaproponowało Ministerstwo Zdrowia na tą prezydencję polską w 2025, bo jeden z tych priorytetów to jest właśnie promowanie profilaktyki, więc to się wpisuje w ten program, o którym pan doktor mówił. Natomiast drugim pytaniem, i to się też wiąże z odpowiedzią na pierwsze, ale myślę, że można to rozwinąć, jakie są główne wyzwania i szanse dla polskiego systemu ochrony zdrowia w ramach prezydencji w Radzie Unii Europejskiej i jakie w związku z tym cele i działania powinna realizować Polska w tej dziedzinie. To jest duże wyzwanie, ale też duża możliwość, żeby pewną agendę wypromować, no i żeby Polska stała się tutaj liderem w rozwoju polityki zdrowotnej w Unii Europejskiej, przynajmniej w tym półrocznym okresie, takie jest założenie, czyli między styczniem a czerwcem 2025 roku.
To jest w ogóle bardzo ciekawa koncepcja tych priorytetów i tych okresów sześciomiesięcznych prezydencji, bo jak oboje doskonale <clears throat> wiemy, trudno jest w przeciągu 6 miesięcy coś zacząć, wdrożyć i skończyć, prawda?
No właśnie.
No można ewentualnie zacząć, natomiast trudno jest rzeczywiście pewne programy wdrożyć. Natomiast <clears throat> no, myślę, że warto pomyśleć w tym kontekście, w czym Polska jest dobra dzisiaj, jeśli chodzi o ochronę zdrowia i jakie są braki Unii Europejskiej czy pozostałych innych krajów Unii Europejskiej w kontekście ochrony zdrowia i jakie są potrzeby Unii Europejskiej w kontekście ochrony zdrowia. I teraz <clears throat> ja myślę, że naszą taką bardzo dużą kompetencją dzisiaj jest ucyfrowienie ochrony zdrowia. I to jest element, który jest jednym z priorytetów na pewno naszej prezydencji. Natomiast ja myślę, że tutaj w tym elemencie jesteśmy w stanie pokazać, jak my wdrożyliśmy czy receptę, czy zwolnienia i te nasze rozwiązania rozwinąć w kontekście European Health Data Safety czy innych programów typu na przykład One Million Genome Map i tak dalej.
I to jest bardzo ciekawe, dlatego że jednym, czy właściwie pierwszym priorytetem zdrowotnym w ramach polskiej prezydencji jest rozwój kompetencji cyfrowych w ochronie zdrowia w ramach Unii Europejskiej, więc to jest bardzo dobra platforma, płaszczyzna do tego, żeby wymienić te doświadczenia i żeby ujednolicić te kompetencje cyfrowe, jeżeli chodzi o Unię Europejską.
To, co jest jeszcze naszą przewagą w kontekście cyfryzacji, to nie tylko rozwiązania, jakie wdrożyliśmy, natomiast również dostępność kadry.
No właśnie.
Bo jednak Polska już dzisiaj jest dość dobrze znana nie tylko w Unii Europejskiej, ale w całym świecie, właśnie z punktu widzenia kształcenia kadry informatycznej. I tutaj mamy <clears throat> Mamy na pewno olbrzymią przewagę i w tym świecie, powiedzmy, technologicznym, cyfrowym jesteśmy bardzo dobrze znani i to myślę, że też warto na to zwrócić uwagę. No, ChatGPT jest w stanie zrobić dużo, natomiast do tego czata GPT potrzebne są osoby, które będą dodawały pewnej kolorystyki i specjalizacji do tego czata GPT.
Mhm.
No i to właśnie są najczęściej informatycy, którzy są w stanie odpowiednio promptować tego czata GPT, ale też opracowywać sam cały back engine, jak on właśnie działa w poszczególnych kontekstach.
To bardzo ciekawe. Kolejnym pytaniem jest to, jako były szef kilku innowacyjnych firm farmaceutycznych w Polsce i w Europie, chciałbym zapytać, jak pan widzi oczywiście w kontekście prezydencji kwestię zapewnienia dostępu do innowacyjnych leków i terapii dla pacjentów w Europie, bo mówimy tutaj o barierach, o możliwościach współpracy między publicznym i prywatnym sektorem w tym obszarze. No i właśnie jakie są Pana doświadczenia, opinie na temat tej współpracy międzynarodowej, transgranicznej w ochronie zdrowia? Może są jakieś praktyki i przykłady dobrych rozwiązań, które można by było zaimplementować w trakcie polskiej prezydencji, czy w ogóle w ramach współpracy w Unii Europejskiej?
Ja myślę, że <clears throat> to pytanie należy i ten w ogóle ten temat należy podzielić na dwa takie obszary.
Mhm.
Po pierwsze badania i rozwój, i po drugie dostępność terapii.
Mhm.
Teraz, jeśli chodzi o badanie i rozwój, to mamy tutaj dwa obszary, które są ultra istotne, jeśli chodzi o współpracę międzynarodową, ale też właśnie partnerstwo publiczno-prywatne, czyli po pierwsze wczesny proces badawczo-rozwojowy, czyli w tej nomenklaturze farmaceutycznej nazywa się to drug discovery, czyli tak naprawdę poszukiwanie celów molekularnych i związków chemicznych, biologicznych, które te cele molekularne będą atakowały. Czyli takie naprawdę badania podstawowe, które najczęściej odbywają się w jednostkach akademickich. Tu ważne jest finansowanie, ponieważ no, te badania bardzo wczesne no, niestety dosyć rzadko widzą światło dzienne w postaci leku za 10-15 lat.
Mhm.
Prawda? Więc ryzyko takich badań wczesnych jest bardzo wysokie i są to badania, no, takie bardzo odkrywcze, prawda? No, stąd ta nazwa Drug Discovery.
Mhm.
Ważne jest tutaj, żeby, <clears throat> zwłaszcza jeśli chodzi o Europę, żeby wzmacniać konkurencyjność Europy właśnie w tych wczesnych fazach rozwoju, ponieważ patrząc na tą branżę farmaceutyczną, to stała się ona wyjątkowo globalna. I tak naprawdę leki, które są odkrywane, badane przez firmy w poszczególnych krajach, one natychmiast w zasadzie znajdują zastosowanie u pacjentów na całym świecie. Więc tutaj <clears throat> trochę konkurujemy i ze Stanami Zjednoczonymi, i z Chinami, i Unia Europejska nadal jest gdzieś tam z tyłu, jeśli chodzi o chociażby liczbę patentów właśnie w zakresie biotechnologii. Drugi element to są badania kliniczne. I tutaj ważne jest, aby polscy pacjenci mieli dostęp do tych nowoczesnych, badanych terapii jak najwcześniej. Badania kliniczne są takim narzędziem dostępności tak naprawdę. I Polska jest bardzo konkurencyjnym krajem, jeśli chodzi o badania kliniczne, ponieważ jest to duży kraj. Jest to kraj liczebny i ważne jest, żeby ta konkurencyjność Polski i szeroko pojętej Unii Europejskiej była podkreślana. Po trzecie, dostęp do innowacyjnych terapii dla pacjentów. <clears throat> I to jest najważniejszy tak naprawdę temat. I tutaj systemy ochrony zdrowia, Unia Europejska, kraje członkowskie powinny wypracować <clears throat> mechanizmy jak najszybszego dopuszczania i udostępniania nowoczesnych terapii pacjentom. Ponieważ z punktu widzenia pacjenta najgorszą rzeczą jest przeczytanie w czacie GPT, że jakaś terapia jest dostępna, ale nie u niego, ale nie w danym kraju.
Ale nie u niego.
Jest dostępna chociażby 500 kilometrów dalej w Niemczech, a nie tutaj. Czy jest dostępna za oceanem, a nie tutaj. I terapia, która, zwłaszcza te nowe terapie innowacyjne w chorobach rzadkich, to są terapie, które najczęściej ratują życie, bądź dramatycznie poprawiają jakość życia u pacjentów. I stąd myślę, że wszelkie regulacje, które będą przyspieszały dostęp pacjentów do tych terapii, to jest tak naprawdę z punktu widzenia odbiorcy tych leków, czyli pacjenta, to jest rzecz absolutnie podstawowa i najważniejsza.
Ostatnie pytanie, żebyśmy tutaj podsumowali, bo wiem, że pan doktor zajmował się też medycyną genomową. Chciałbym zapytać, jak pan ocenia stan i takie perspektywy rozwoju tej medycyny właśnie genomowej w Polsce i w Europie, bo mówimy o prezydencji, o pewnej unifikacji. Jakie są korzyści i ewentualne zagrożenia związane z wykorzystaniem danych molekularnych w diagnostyce i leczeniu chorób?
Ja myślę, że pierwsza kwestia, która <clears throat> mnie przychodzi do głowy, myśląc o medycynie genomowej, to jest bezpieczeństwo danych. Bo <clears throat> tak naprawdę już teraz zmapowanie genomu, czy to całego genomu, czy egzomu, technologicznie i finansowo można powiedzieć, że jest błahostką.
Mhm.
Natomiast błahostką nie jest interpretacja i błahostką nie jest przechowywanie danych.
Jak z danymi Narodowego Funduszu Zdrowia?
Tak.
Mają wszystko? Pytanie, jak to przeanalizować i co w związku z tym, co z tego wynika?
So what? Tak.
Podejmowanie decyzji na podstawie tych danych.
Tak. I tutaj mamy inicjatywę Milion Genomów w Europie. Mamy inicjatywę Genom Polski, która gdzieś tam się przewijała w mediach. I myślę, że można sobie wyobrazić scenariusz za dekadę, może nawet szybciej, w którym każdy noworodek Unii Europejskiej będzie miał zmapowany genom.
Będzie miał zmapowany genom.
No właśnie, i teraz co będziemy robić z tymi danymi? To będą bardzo wartościowe dane z każdego punktu widzenia i jak powinniśmy te dane wykorzystać? Po pierwsze, jak przechowywać, jak interpretować i jak wykorzystywać, żeby zapewnić jak najzdrowsze i jak najdłuższe życie tym nowonarodzonym dzieciakom, prawda? No bo patrząc na demografię Unii Europejskiej, zmagamy się i będziemy się zmagać prawdopodobnie przez wiele kolejnych lat, czy nawet dekad, z problemem starzejącego się społeczeństwa.
I to jest zresztą jeden z priorytetów, które Polska sobie wyznaczyła.
Kolejny priorytet. Kolejny priorytet. I teraz <clears throat> oczywiście możemy na ten problem popatrzeć dwutorowo. Po pierwsze na to, jak zapewnić seniorom zdrowe życie jak najdłużej, a po drugie, jak zapewnić dzieciom, które się rodzą, zdrowe życie jak najdłużej. Dzieciom, które będą wkraczały w świat, którego nie znamy tak naprawdę dzisiaj, świat, który będzie zdominowany prawdopodobnie przez sztuczną inteligencję i świat, który, no właśnie, będzie opierał się coraz mniej na takich dość, już można powiedzieć, prehistorycznych parametrach krwi, jak morfologia, czy poziom glukozy, czy cholesterolu, a coraz bardziej na nowoczesnych badaniach właśnie genomu. I teraz jak to będziemy wykorzystywać, jak upewniać się, że te dane są bezpieczne? Myślę, że Polska może odegrać tutaj ważną rolę, ponieważ no znów mamy dostęp do kadry, mamy dostęp do kadry informatyków. Tak naprawdę sekwencjonowanie genomu jest coraz mniej domeną biotechnologów, a coraz bardziej domeną informatyków i naukowców, którzy zajmują się, prawda, zupełnie inaczej tą biotechnologią z punktu widzenia właśnie takiego modelowania in silico. I to jest domena jeszcze taka dość zielona, można powiedzieć, taki greenfield, czy takie niezaorane zupełnie pole. I myślę, że jako Polska powinniśmy zwrócić uwagę na to, że <clears throat> jak ta dziedzina może się rozwijać, jak Europa może stać się konkurencyjna z Chinami czy ze Stanami Zjednoczonymi w kontekście właśnie czy urządzeń do sekwencjonowania genomów, czy software'u do analizowania genomów, czy baz danych do bezpiecznego przechowywania tych genomów.
Kiedyś, wiele lat temu, funkcjonowała taka koalicja na rzecz zdrowego starzenia się i jej mottem było: zdrowe starzenie się zaczyna się w dzieciństwie. No i życzymy sobie, żeby ono się zaczynało nie tylko teraz, żeby w 2025 roku w trakcie prezydencji te najważniejsze kwestie, które rzutują na przyszłość społeczeństw, ochrony zdrowia, stanu zdrowia społeczeństw, również związanych z genomem, z bezpieczeństwem danych i z rozwojem ochrony zdrowia w 2025, żeby te pierwsze półrocze, w którym prezydencja polska będzie miała miejsce w Radzie Unii Europejskiej, było zapamiętane jako ten czas, w którym te sprawy posunęliśmy do przodu. One są ważne, one są kluczowe dla rozwoju społeczeństw Unii Europejskiej, w tym społeczeństwa polskiego, a moim i Państwa gościem był dzisiaj pan dr Jarosław Oleszczuk. Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam na następny podcast.
Dziękuję bardzo.